Jest wtorek, 23 kwietnia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Czas na wieczór z grami Lotto. Ale najpierw dobra wiadomość dla graczy Lotto. Mamy nowych Lotto milionerów. To dwaj gracze, którzy 11 kwietnia rozbili kumulację. Każdy z nich wygrał po ponad 6 milionów 800 tysięcy złotych. W tym miesiącu powitaliśmy też nowego Eurojackpot milionera. On z kolei zdobył ponad 1 milion złotych. W kwietniowych losowaniach Eurojackpot trafiły się też między innymi trzy wygrane po ponad pół miliona złotych. Wynik dzisiejszego losowania tej gry podam Państwu za chwilę. Od jutra do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 8 liczb będą o połowę większe. Grając plusem i zwiększając stawkę, można wygrać aż 1 950 000 złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 36, 74, 45, 71, 44, 51, 53, 49, 54, 41, 66, 5, 63, 16, 40, 38, 24, 9, 22, 60. Liczba 60 jest plusem. W Mini Lotto wygrane padają dzień po dniu. Wczoraj w Międzyrzeczu Podlaskim odnotowaliśmy piątkę wartą ponad 376 tysięcy złotych. Gratuluję. Czas na kolejne wygrane w Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 14, 9, 33, 23, 32. Wydając 2 zł na los kaskady, mają Państwo dwie szanse na zdobycie 250 tysięcy złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 18, 1, 9, 7, 8, 3, 20, 16, 17, 19, 13, 11. Ze wszystkich gier Lotto to w Eurojackpot do zdobycia jest najwięcej. Dziś do wygrania było 520 milionów złotych. Poznajmy wynik losowania. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 35, 6, 2, 3, 15 oraz 1, 3. Gratuluję wygranych. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. Główna wygrana w Ekstrapensji to pensja na lata. W tym miesiącu trafiły się już dwie w Elblągu oraz Staszowie. Każda po 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. 14, 1, 31, 29, 32. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba 2. Wystarczy do zakładu Ekstrapensji dopłacić złotówkę, żeby zagrać o 100 tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. Okazja na kolejną wygraną przed nami. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 14, 4, 9, 22, 21. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba 2. Pora powitać nowych Lotto milionerów. Na zwycięzcę losowania Lotto czeka ponad 8 milionów złotych. A w Lotto Plus do zdobycia jest 1 000 000 złotych. Trzymam za Państwa kciuki i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto liczby wylosowane w Lotto. 34, 49, 15, 24, 39, 37. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
6, 40, 38, 14, 39, 20. Na stronie lotto.pl sprawdzą Państwo wyniki losowań oraz znajdą informacje o wygranych i zagrają online, na przykład w Eurojackpot. Warto, bo w piątek do zdobycia będzie 45 milionów złotych. Życzę powodzenia. Dziękuję za wspólny wieczór. Spotkam się z Państwem ponownie jutro o godzinie 22. Studio Lotto obejrzą Państwo na stronie lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Spokojnego wieczoru.